Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kinorozmowy. Moim gościem będzie aktor Wojciech Zieliński. Agata Kulesza i Marcin Dorociński zagrali razem w...
Pakcie. Nie?
Nie ma takiej odpowiedzi. Jest A. Sala Samobójców Jana Komasy. B. Body Ciało Małgorzaty Szumowskiej. I C. Róża Wojciecha Smarzowskiego.
W Róży to zagrała moja druga koleżanka Magda.
Nie, to mylisz filmy.
Tak, to w Róży. Różyczka. Pomyliłem się. To w Róży zagrali razem.
Tak, tak, bo w Różyczce zagrała Magda Boczarska.
Boczarska, tak.
Tak, udało ci się. Cześć Wojtek, witam cię serdecznie w Kinorozmowie. Zagrałeś ostatnio w Psach 3 Pasikowskiego, ale będziemy rozmawiali o całej twojej twórczości i nie tylko. Witaj.
Myślałem, że powiesz, że cieszysz się, że przyszedłem.
No mówię, że cieszę się, że jesteś gościem.
A, nie powiedziałeś, tak?
Cieszę się, tak.
<laughs> Okej, wreszcie dotarłem.
<laughs> Wreszcie dotarłeś. <laughs>
Tak sobie pomyślałem, jadąc tutaj do ciebie, do was, że będzie rozmowa filmowa.
Mhm.
No i żeby było ładnie, no to będzie raczej o produkcjach, w których ja występowałem, no tak, żeby no, zapraszałem tego człowieka, no to będziemy raczej rozmawiali o jego
No.
wypocinach, jego pracy. I okazuje się, w pewnym momencie to przez czas nie oglądałem tych rzeczy, w których grałem, ale od pewnego momentu po prostu sam siebie nie chcę ich na razie oglądać. Jaki jest tego powód? Powodów jest kilka.
Aha.
<laughs> Pierwszy podstawowy to taki, że najzwyczajniej w świecie średnio mi się podoba to, co ten świat przyniósł filmowy, ponieważ w mojej głowie, jak byłem na planie, jak byłem tę postacią, ja go inaczej zupełnie widziałem. I to też nie wynika z żadnej skromności, bo ja nie jestem skromny, staram się być realistą, a nie tam żadnym skromniachą. Kiedy czuję, że coś jest naprawdę dobre, albo kiedy czuję, że widzę aktora, który, użyję słowa, zabrał mi rolę.
<laughs> Mhm.
<laughs> Nie, no został obsadzony on, a nie ja. To sobie myślę, no tak, no skiepścił strasznie to.
W głównej roli, tak? Jakiś na przykład.
Jakiś tam, gdzieś tam, nie będę mówił, prawda, no bo to przecież nie wypada.
Mhm.
<laughs> Ale myślę, jest, no, dobra, no okej, no tak jest w tym świecie, po prostu. Nie wszystko jest zależne od nas, ale już jako 40-latek, przez te 15 lat bycia aktorem, Nauczyłem się pokory przede wszystkim, a po drugie, no jesteśmy małymi trybikami w tym wielkim świecie.
Mhm.
Nie tylko w tym świecie tam, my wszyscy, tylko też ja jako aktor w tym świecie filmowym. I wiem, że po prostu tak się czasami zdarza, no, nie biorą ciebie.
Mhm.
A czasami też myślisz o jakiejś produkcji, że jejku, jaka to będzie historia, chcę ją opowiadać, chcę, żeby ludzie o niej słyszeli. A okazuje się, że ta historia jednak okazała się jakaś mętna, a inny film, który w ogóle nie spodziewałeś się, tak jak Chrzest. W ogóle pomyślałem sobie, a dobra, z Marcinem się już kumplowaliśmy od mojej krwi, dobrze się czuliśmy, ciekawostka, Marcin, ja miałem wtedy wypadek, Marcin na mnie czekał parę miesięcy, specjalnie, że w mojej krwi, która rola też nie była taka znowu duża, ale ważna dla Eryka i dla głównego bohatera, więc Marcin i cała produkcja na mnie poczekała, żebym ja jakoś doszedł do siebie i żebym mógł wystąpić.
Mhm. Specjalnie? Mhm.
I jeszcze Marcin, sprytny reżyser, on wiedział, że to, co mi się wydarzyło, dobrze przeniesie się na ekran. No i przeniosło się. No tam nie musiałem udawać, że kuleję i nie musiałem ogólnie grać bólu egzystencjalno-fizycznego.
Mhm.
<laughs> Mogę skorzystać.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. No właśnie, ale wiesz co, czasem wydawałoby się, że szkoda, że cały czas grają ci sami aktorzy główne role. Nie wiem, w przypadku na przykład Psów, no oczywiście to był powrót do tamtej historii Linda czy Pazura.
No właśnie, to musiałem...
Tak było, ale myślę też o innych filmach, w których są obsadzani aktorzy, którzy grają w którymś już kolejnym główną rolę. A może warto by było wziąć tego, który zagrał już wiele drugoplanowych i wybija się z tego tła właśnie. No ale to jest...
To właśnie, ale to jest trochę tak, że producenci, ale to myślę, że nie tylko w Polsce, to wszędzie tak myślą trochę takim językiem. No bo film, który przemawia i opowiada do wielu setek tysięcy ludzi, czy milionów, jak mamy to do czynienia w Ameryce, jest pewnym produktem, ma się sprzedać. Jeżeli dana postać w czymś była dobra i się sprzedała, no to korzystamy jeszcze z tego.
Mhm.
A gdzieś jednak podejrzewam, że no, wielu aktorów charakterologicznie pasuje do, powiedzmy, typów, twardych typów, czy silnych osobowości.
Ty jesteś tak obsadzany najczęściej.
No właśnie, jestem do tego obsadzany i już nie ukrywam, znaczy, że silny typ, <laughs> dobra, okej, ale jakby tu się już tak skonkretyzowało, że właściwie jestem typem mundurowym, co cały czas właściwie policjant, czasami żołnierz, <laughs> że już tak, ewentualnie silny ojciec, że trochę jest to dla mnie nudne.
<laughs> Mhm. Silny ojciec ewentualnie jakiś taki. <laughs> Mhm.
I sobie myślę, a żeby się nie powtarzać, ale trudno tak się nie powtórzyć, szukasz jakichś nowych środków wyrazów, a
No właśnie.
W jednym czasie, na przykład w danym roku, kiedy grasz dwie role policyjne, znaleźć inny obraz siebie, no to jest bardzo trudne. No bo z czasem wiadomo, no, dzisiaj bym już inaczej zagrał policjanta, którego grałem 5 lat temu. Wiadomo, no jestem starszy, jestem inny.
Mhm, mhm. Tak.
Jestem innym Wojciechem. No ale jak na przykład był taki czas, że grałem zarówno w policjanta w AXN, jak i policjanta w TVP. Uważam, że obydwa świetne scenariusze. I tak chciałem trochę zróżnicować, mimo że to były inne osobowości, które grałem, ale jednak policjanci, inna historia, no to był Wojciech jednak, cały czas Wojciech.
Mhm.
No. No trochę mi się udało, no wiesz, no film to jest obraz, więc też na ile można, wiesz, tu trochę taka fryzura, tu trochę tak, tu może coś z okiem zróbmy, jakieś okulary, coś się kombinuje, nie, żeby było inaczej.
Okulary jakieś można. Tak. Mhm.
Kombinuje się, aczkolwiek wiesz, no ja lubię zawsze, lubię. Uważam, że to się lepiej sprawdza, gdzieś stąd, nie? Od środka gdzieś szukać, nie?
Mhm.
Myślisz sobie, jakby to było, gdybym ja był w tamtej sytuacji i sobie wizualizujesz, ja sobie przynajmniej tak robię, jakby to byłbym tam, zrobił to, jakbym zrobił, jaki bym miał ruch, no wtedy byłbym może szybszy, starszy, cięższy, jakbym chodził, nie? Jakby to takie różne rzeczy, no i próbujesz, o, mógłbym tak chodzić w sumie, mógłbym tak chodzić, właściwie to może tak chodzę nawet trochę.
Mhm.
<laughs> Więc wiesz, szukasz w sobie.
<laughs>
Znam aktorów, którzy zobaczą, przeczytają gdzieś i mówią, o, ja nałożę to na siebie. No i można nałożyć to na siebie, tylko że czasami to jest tak inne niż ty, tym bardziej, że przynajmniej u nas w polskim filmie czy serialu, wiadomo, to już się trochę zmienia, mamy więcej czasu na to, żeby się przygotować, no ale to i tak to są góra 2 miesiące.
Mhm.
No to nie zaszczepisz w sobie ruchu, czy grymasu, czy jakiegoś sposobu gestykulacji, żeby to było twoje, nie? Żeby to po prostu cały dzień sobie ćwiczyć i myśleć o tym, jakby to było.
Mhm.
Cały czas miał tutaj problem z tą szczeną, mnie ona tutaj bolała, nie? Coś wiesz, jakby szukasz, nie? I tak w zdenerwowaniu robisz tak, nie? Na przykład. I że to było już później odruchowe, że robisz tak, nie?
Mhm. <laughs>
No to 2 miesiące to jest trochę mało, żeby to zrobić. Tak, a chyba zastosowałem dygresję od dygresji, co?
Jest to mało, a na przykład tak, <laughs> ale tak najlepiej.
<laughs>
A na przykład jakieś te mistrzowie, nie wiem, De Niro, Al Pacino, na przykład oglądasz film i myślisz sobie tak, może wezmę coś z niego do tej roli.
Nie bardziej z niego, tylko myślę sobie, jak on dochodził do pewnych rzeczy, nie? I że oczywiście na pewne takie małe rzemieślnicze rzeczy, wiesz, jak rodzaj patrzenia, albo wiesz, ja na przykład, a tu specjalnie się tego odwrócił do kamery, a tutaj specjalnie się odwrócił do kamery, a tu gra cały czas plecami, to myślę, ciekawe, ciekawe, chcę tutaj jeszcze wzbudzić większą tajemnicę albo coś, wiesz, jakby gra do kamery w pewien specyficzny sposób, gdzie ja jak aktor to widzę i mogę sobie z tego czerpać, aczkolwiek to jak <clears throat> on sobie zrobił postać, to ja z tego raczej nie biorę, o, wezmę sobie <laughs> taki grymas jak De Niro, nie?
Mhm. Mhm. <laughs> Mhm.
<laughs> On ma tutaj ma takie, wiesz, te oczko takie, nie?
Tak, on ma coś takiego.
<laughs>
<laughs>
No nie będę tego brał, ale wiesz, ale to jak... Ale na przykład jak myśli, nie? Jak on do tego doszedł, że tak potrafi przeciągnąć to i to cały czas działa, nie? Że tak nabudował to w sobie, że tak jak teraz w Irlandczyku, ja akurat De Niro ci powiem, że ja wiem, że to ta forma, ale ona mi przeszkadzała jednak, wiesz?
Irlandczyku. Mhm.
Ja czułem, że on nie jest 20-30 lat młodszy. Może nie, to za duże słowo, przeszkadzała.
Mhm.
Nie nabrałem się, nie wszedłem w to.
Mhm.
Wiesz, no bo tak jesteś w teatrze, tam też jest pełna forma, ale w pewnym momencie wchodzisz tam i już się na nią nabierasz, już jesteś w tym, nie? A tutaj nie udało mi się w to wejść. Oglądałem to i było fajne, oni są po prostu fajni, ale nie wszedłem w tę formę. Natomiast o wiele bardziej mi się podobał Al Pacino. On był gdzieś, ja nie wiem, energetycznie był jakiś prawdziwszy niż De Niro, który, wiesz, no, obaj są mistrzami, nie?
Mhm.
Ale wiesz, no, obaj są mistrzami, ale mamy też takich mistrzów. Może wyprzedzam twoje pytanie, może nie, ale też mamy takich mistrzów w Polsce, na których też można użyć słowa wzoruję się, ale podziwiam, nie? Tak jak właśnie, nie będę tu oryginalny, Janusz Gajos czy Krzysiek Stroiński, nie? Są tam, no, czy też Krzysiek Majchrzak, z którym grałem, ale to też to polega na pewnej, każdy jest inny i bierzesz od nich to, co w nich najlepsze, nie?
Mhm.
Mogę to powiedzieć? Mogę to powiedzieć, nie boję się tego.
Tak, możesz. <laughs>
<laughs> U Janusza, ja nigdy nie pracowałem z panem Januszem. Podobno, tak, z panem Januszem Gajosem, który tak potrafi pięknie wejść w jedną rolę i w drugą, być różny i jest w tym tak prawdziwy.
Gajosem.
Tę formę on wypełnia. Krzysiek Stroiński, który jest niesamowicie prawdziwy. Uwielbiam tą jego prawdę. Bardzo mnie się podoba to, jak on, to jak wiesz, działa. Może on nie jest tak, też potrafi być różny, oczywiście, ale może nie aż tak bardzo jak Janusz Gajos, pan Janusz Gajos, przepraszam, ale jest tym taka prawda, takie widzisz, takie czujesz mięcho i zastanawiasz się, ja się zastanawiam przynajmniej, z punktu widzenia też aktorskiego, na ile jego to boli, naprawdę, na ile musi wsadzić na swoich strunach prawdziwych zagrać, a na ile to jest rzemiosło.
Mhm. Mhm.
Bo pamiętam siebie, że na początku swojej drogi aktorskiej to u mnie to było tylko po prostu. Zresztą no, większość aktorów.
<laughs> Darcie z wnętrza.
Bolało, uderz, uderz mnie, uderz, tak, niech boli. Nie? To tak było. Z czasem wiadomo, to już się tego uczysz i masz jeszcze świadomość.
Mhm. Ale to myślisz, że staje to się jakąś rutyną, czy po prostu, że takie wchodzenie w rolę?
Nie, po prostu już wiesz, jak możesz to zagrać bez bólu albo z minimalnym bólem.
A. Mhm.
Jak się do tego doprowadzić. Poza tym jeszcze później masz świadomość, jeżeli chodzi o film, że patrzysz na to i mówisz, Jezu, to mnie tak bolało. <laughs> Kurwa, nic nie widać właściwie.
No tak.
A później oglądasz inną rzecz, którą myślisz sobie, właściwie to tak zrobiłem, a to wygląda, jest, jak on tam cierpiał, nie?
Pstryczek. Mhm.
<laughs> Więc wiesz, no, dokładnie,
No bo zawsze są lepsze, gorsze dni, tak? I ty musisz stanąć przed kamerą, stanąć przed widownią.
nie jesteśmy cyborgami, aczkolwiek wiesz, no z kamerą jest tak, że z dobrym reżyserem, później też montażystą i operatorem na planie,
Mhm. I liczbą dubli też można to jednak powtórzyć.
liczbą dubli, ale to wiesz, to też jest tak, ja to często to powtarzam, może trochę z delikatnej złośliwości, ale ta złośliwość wynika z pewnego przeze mnie zaobserwowanego faktu, że przynajmniej to, co ja widziałem u nas w polskim kinie, nie musisz być aż tak świetnym i wybitnym aktorem, żeby być w Polsce uważanym za dobrego filmowego aktora.
Mhm.
Bo w filmie jest tak, że to jest jednak praca pewnego kolektywu, nie? Jest operator, jest ten reżyser, który cię ustawia i który widzi i myśli sobie, nie zagra tego aktor w ten sposób, więc niech on zagra profilem, wtedy nie widzimy w oczach, że on kłamie.
Mhm.
Ja to w montażu zrobię tak, że będzie się w innej scenie paliło, to podbije to, że jest strasznie i już. I później widzimy aktora, Jezu, jak on zagrał.
Mhm.
A ty grasz z nim zagrasz z nim w filmie i sobie myślisz, Boże, jakie drewno i to jeszcze spróchniałe, nawet by się już nie jest w stanie się zapalić w ogóle.
I on wcale nie zagrał tak naprawdę. <laughs> Ale to często jest tak, że
Ale tak jest, wiesz. Na szczęście ja zazwyczaj spotykałem się z ludźmi, którzy no, znali się na swojej profesji i właściwie się od nich uczyłem.
u nas.
Czy to byli dużo starsi aktorzy, czy trochę starsi aktorzy, czy nawet rówieśnicy, to zawsze od nich brałem.
Mhm.
Uczyłem się po prostu rzemiosła. Ale to w tym zawodzie i przez to też jest piękny, może wyprzedzam twoje pytanie, że
O piękno zawodu <laughs> aktorskiego.
trochę uczysz się życia dzięki temu też.
Mhm.
I trochę ta perspektywa ci się rozszerza.
I może jesteś dzięki temu odrobinę mądrzejszy, nie? Że nawet przez to, że wchodzenie w inną postać, w inną rzeczywistość, stanie się przez chwilę kimś innym, zrozumienia jego wszystkich imperatywów, boleści, powodów, dlaczego się tak zachowuje, to jest jedna rzecz.
Mhm.
A druga rzecz, z tymi wszystkimi wspaniałymi freakami, z którymi masz do czynienia, którzy też mają, wiesz, głowę pełną pomysłów, pewną wrażliwość i dowiadujesz się od nich pewnych rzeczy i konfrontujesz pewne rzeczy. Więc to jest tak naprawdę moc tego zawodu. Ale powiem i zawsze to powtarzam, to nie jest moja miłość.
Aktorstwo.
Tak. To nie jest moja...
Geodezja to twoja miłość. <laughs>
<laughs> Geodezja była wyborem szkoły średniej tylko i wyłącznie dlatego, tak, technikum geodezyjne skończyłem, gdyż ja się przed każdymi egzaminami bardzo stresuję i 2 lata temu zrobiłem po wielu latach jeżdżenia motocyklem bez prawa jazdy, ale bałem się już jeździć bez prawa jazdy, no bo wiesz, mogłaby być z tego afera, że jeżdżę...
Tak. Technikum kończyłeś, tak. Czy jeździłeś bez prawa jazdy?
Wytniecie to.
Wysyłamy to, tak.
<laughs> Ale nigdy mnie żaden policjant nie...
Ale zagrałeś w Psach, więc wiesz, komisarza, to więc...
Ale akurat ci powiem, że policjanci są wobec mnie bardzo łaskawi i uprzejmi.
Łaskawi?
Wielokrotnie jeszcze jak trzeba było mieć papiery przy sobie, czy to dowód rejestracyjny, czy to prawo jazdy. Ja wiesz, no nie ukrywam, jestem czasami trochę roztrzepany i zapominam zabierania pewnych rzeczy. Już do szkoły matka mi mówiła, że szedłem bez plecaka. No to jakby to już mówiło coś o człowieku, że no albo być może jakaś część mózgu w ogóle mu się nie uaktywniła, albo w ogóle nie wyrosła. Może tak być. Są takie badania, były takie badania ostatnio na jakimś francuskim, no nie chcę obrazić żadnych urzędników, ale urzędniku, który się okazało, że ma tylko tam 3/4 mózgu, że nie ma pewnej części w ogóle mózgu.
Tak? Mhm. Zresztą, mhm.
No i funkcjonował. W każdym razie, więc może ja też mam nie wszystko, <laughs> co trzeba.
Ciekawe. <laughs>
I zapominałem tych dokumentów i zawsze mnie policjanci tak do końca nie byli to pan czy nie pan, bo ja zawsze wysiadałem z jakiegoś starego, rozwalającego się samochodu, co trochę nie przestawało, że jak to aktor.
Mhm. A, który ma taki samochód? No.
I a nawet raz usłyszałem słowa typu aktor? Takim żynchem? <laughs>
<laughs>
No, muszę go zrobić właśnie. Ten. Tak. I bałem się egzaminów i poszedłem do technikum geodezyjnego, bo tam mając Dobrą średnią ze szkoły podstawowej mogłem dostać się bez egzaminu, więc tam dostałem. Poza tym jeszcze uwielbiam rysunek i malować, tak więc miałem wyrobioną rękę, a tam rysunek techniczny był dosyć istotny i ważny, stąd też robienie map. To jeszcze wtedy się robiło ręcznie mapy rapidografami, odmierzało się taśmami, nie tak jak dzisiaj, że...
Mhm.
Znaczy już wtedy też były dalmierze, elektroniczne instrumenty, aczkolwiek już dziś no to wychodzisz z takim urządzeniem, wszystko satelitarnie ci mierzą, wchodzisz do domu, do komputera, drukuje ci mapę na ploterze, wszystko jest zrobione w wiesz, 10...
Tak, było zupełnie było inaczej, ręcznie bardziej.
Zupełnie inaczej. Znaczy, zasady są zawsze te same, no bo to jest jednak zawód ścisły, co też na trzecim roku zrozumiałem, kiedy to był trzeci albo drugi rok, czyli druga klasa, że wszystko jest w geodezji, musisz się stosować do instrukcji geodezyjnych.
Czyli...
Tak więc, jeżeli mierzysz przedmioty pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia, no to musisz je zmierzyć z pewną dokładnością. I nie ma w ogóle bata, no musi być tak zmierzone i koniec. Później ta mapa musi być tak zmierzona, takim kolorem pojechana, takim rapidografem wtedy, taką grubością, taki szczegół, tak podpisujesz cyferki, tak i tak.
Mhm.
I właściwie żadnej kreatywności w tym.
Mhm.
Jakby nie, musisz się trzymać tego i kreatywność może być ewentualnie w pracy, jak pomierzyć coś. No ale też ta kreatywność taka, wiesz, średnia. Ja więcej kreatywności z paniami z biur mogłem się wykazać niż później w pracy.
Mhm.
Tak więc pomyślałem sobie,
To co jest tą pasją, miłością?
to nie jest.
To jest ta jazda tymi motocyklami, tak jak powiedziałeś?
Wiesz co, powiem ogólnie i może nieco enigmatycznie, ale ogólnie życie.
No, życie.
Wiesz?
Czyli najlepiej.
Tak, wiesz co, dlatego tak, właśnie, że to jest, wiesz, jazda motocyklem, a za chwilę powrót do domu i sprawdzenie, czy, bo uwielbiam też ogrodnictwo, sadzę pomidory na balkonie z takich małych nasionek, przeróżne pomidory od...
<laughs> We wszystkich aspektach. Mhm. Tylko pomidory, czy coś jeszcze?
Wiesz co, zioła też, ale pomidory, bo uwielbiam, poza tym pomidory można suszyć, a też właśnie w tym roku biorę się za suszenie.
O. Mhm.
Więc wiesz, masz takie, że o, jakie to wszystko piękne, ta roślinka rośnie. Tym motocyklem umiesz na jednym kole jeździć, nauczyłeś się na jednym, teraz może na przednim byś się uczył zahamować, wiesz, jakby każdego dnia coś nowego i to jest w tym wszystkim piękne, więc na przykład jest taki moment, że lubię, jak nie mam pracy. Po prostu teraz chcę być sam dla siebie ze swoimi sprawunkami, ze swoimi roślinkami, ze swoim iPadem,
Mhm. Ej, padłem.
iPadem <laughs> zresztą też.
Padłem. <laughs>
Ze swoją playką, ze swoim Xboxem, bo mam to i to.
Tak.
Jeszcze Nintendo też, bo trzeba mieć wszystkie, bo nie we wszystkich są wszystkie gry.
Wszystko. Mhm.
A też jestem wielkim fanem gier. No bo to też jest przenoszenie się do innego świata, tak jak w filmie. Więc takie momenty, wiesz, które są, zostawiam sobie tę sympatię z filmem na boku. Wiadomo, że tęsknię czasami, no bo tęskni się do sympatii, nie?
Mhm.
Czasami chcesz się na nowo z nią, do niej przytulić i spytać, co u niej słychać. Ale nie jest to tak, że wiesz, nie mam pracy i nagle, Jezu, co teraz zrobię? Co zrobię ewentualnie, co do lodówki włożyć, nie?
Co do lodówki, tak.
Ale tak to nie.
A jeszcze jest Krav Maga, którą wykorzystujesz.
A, jeszcze z Krav Maga. Tak, sporty i sztuki walki. Jeżeli chodzi o Krav Magę i Defendo, w których się użyję górnolotnie słowa specjalizuję, to są systemy walki i faktycznie one pomagają później czasami na planie, bo widzisz, że ktoś pokazuje ci coś, a to nie jest tak. Nie? Mówię, wiesz, o jakimś wyciąganiu broni, czy obroną przed nożem, czy uderzeniem. I możesz coś od siebie powiedzieć, nie, wiecie co, to może lepiej tak i tak. Oczywiście nikomu nie wchodząc w jego kompetencje, ale wiesz, tak grzecznie, wiesz, tłumaczę, ale my już, ja wiesz, większość z kaskaderów w tym kraju, no to już przez te 15 lat poznałem. I oni wiedzą, co ze mną można zrobić, a czego nie można.
Bo część sam robisz, tak?
To znaczy, wiesz, dogadujemy się co i jak. No teraz <clears throat> w Furiozie, która czeka na swoją premierę, no i tam było bardzo szereg walk, gdzie przygotowywaliśmy się, ja mówiłem tam wszystkim, słuchajcie, naprawdę, mogę przyjść na plan, wy mi to pokażecie, co trzeba zrobić i ja to zrobię.
Premierę.
Nie, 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 musisz przychodzić, bo tam, wiesz, to jest skomplikowany układ choreograficzny i tak dalej. Mówię, no dobra, no i chodziłem. Rzeczywiście on był skomplikowany, po czym widziałem to na filmie, no i wiesz, no i fajne te walki, tylko że mógłbym to zrobić 15 minut przed akcją.
Mhm.
I cieszę się, że ten film zostanie pokazany jakby od tej strony, no bo ludzie sobie myślą, Jezu, chuliganerka, w ogóle co to za banda debili i tak dalej, nie? Tyle tylko, że jakby spojrzeć na to z innej strony, to chłopaki, którzy właśnie chodzą na te mecze i później się leją po lasach, bo my o takich chłopakach, my robimy tam stricte o bojówkach.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Są kolesie, którzy może za tą piłką, ta piłka nie jest dla nich aż tak ważna, jak ta przynależność do grupy i ta wspólna walka gladiatorów. W tych lasach, w tych klatkach, bo oni też mają swoją ligę taką, wiesz,
Mhm.
Walk, tak?
Walk wspólnych, tam tak, 4 na 4, która też została sfilmowana w filmie.
Pomiędzy sobą. Mhm.
Notabene grał tam prawdziwy zawodnik. Rafałek, teraz nazwiska sobie nie przypomnę, walczy w rosyjskiej federacji MMA, z którym ja notabene właśnie w tym filmie walczyłem.
Mhm.
Chłopak 20 cm ode mnie wyższy i 20 kg ode mnie cięższy. No ale w filmie mogłem go pokonać, prawda? Za to kocham film.
Tak, wiadomo. <laughs>
I chodzi o to, że oni czuli tą przynależność i to, że wiesz, na przykład ja osobiście, to, że 30 chłopa z jednej strony i 30 chłopa z drugiej strony pojadą sobie do lasu, gdzieś pod Łodzią, pod Warszawą, pod Krakowem czy pod Poznaniem, wiesz, mówię o dużych miastach. I wybijają tam sobie zęby, walczą. I sami ewentualnie skazują się w najgorszym wypadku na śmierć czy kalectwo. To jest ich sprawa.
Mhm.
Ja wiem, że oni są częścią społeczeństwa, no i musi później iść, idzie do szpitala, z naszych podatków to jest płacone, ale również z naszych podatków jest płacona policja, która tam przyjeżdża i rozgania tych chłopaków i biega za nimi i myślę, że więcej to kosztuje niż później ewentualnie leczenie takich chłopaków, bo oni tam tak aż bardzo się nie leczą. Jasne, no zdarzają się czasami, był kiedyś taki dokument, że chłopak zginął podczas takiej walki, no ale on tam poszedł z własnego wyboru, to z własnego wyboru ludzie też giną w wypadkach samochodowych czy motocyklowych, bo tak szybko się nie jeździ po mieście na przykład, nie? Albo no, z różnych innych powodów też, sportów ekstremalnych, no też mogą zginąć, ale to jest subiektywna opinia, zaznaczam, opinia, która nie została przeze mnie przemyślana jakoś bardzo głęboko, więc może znajdziemy jakiś powód, żeby znaleźć kontrargument i chętnie bym o tym podyskutował, aczkolwiek wiesz, no ja osobiście nie widzę jakby problemu, że wiesz, problemem jest takim, jak idzie
Mhm. Wszystko może się wydarzyć. Znaczy, jeżeli oni wkraczają na stadion, tak, i robią tam jakieś burdy, to wtedy robi się problem, bo przeszkadzają ludziom, którzy chcieliby normalnie obejrzeć ten mecz i piłkarzom.
to właśnie burdy, to raz, czy zaczepiają ludzi w mieście, na przystankach, rozbijają szyby wystawowe, no to wtedy to jest taka chuliganerka i do takich chłopców w ogóle nie mam szacunku i jak ich wyłapią i ich skazują na wysokie kary. Ale jak ktoś ma ochotę się ponawalać w lesie, niech się nawala, no to jest ich sport, to jest taki, wiesz, taka ich wybór, nie?
Ich wybór.
No to wiesz, no to tam adrenalina jest naprawdę ogromna i jak reżyser robił research, rozmawialiśmy długo o tym właśnie między takimi chłopakami, no to mówią, że to jest po prostu, to jest niebywałe, to nie pamiętasz nawet tego. To jest tak, wiesz, to tak wznosi w twoim krwiobiegu te wszystkie endorfiny i adrenalinę w ciele.
Mhm.
No i o tym między innymi jest ten film. No i wiadomo, o miłości. Ale tu już więcej nie będę zdradzał, ale przede wszystkim jak każdy film, jak właściwie wszystko, co w naszym życiu jest.
Jak każdy film. <laughs> Tak.
No.
Myślę, że to dobre na podsumowanie, że sensem jest miłość.
<laughs> Wezmę sobie...
<laughs>
Tak, ja mógłbym tak to...
Do wszystkiego i do wszystkich.
Zgadza się. I górnolotnie to zabrzmi, ale miłość jest budująca. No to nawet wiesz, no. Nawet weźmy nasz organizm, te dwie komórki muszą się nawzajem kochać, nie mogą być antagonistyczne do siebie, bo wtedy nie będzie dalej wzrastać komórka i nasze ciało i wszystko.
Mhm.
No więc...
Pomidory na przykład na balkonie. <laughs> Jeżeli nie będzie się czuło do nich miłość. Dzięki bardzo za rozmowę.
To już wszystko? A, dla ciebie teraz zagadka.
Tak.
Świetnie.
Wszyscy mówią, że mają zawsze problem z rysunkiem, a ty nie masz.
To będzie, wiesz, to będzie trochę przewrotne.
Czy to jest kurier? <laughs>
Kurczę, myślałem, że powiesz listy do M.
Tak pomyślałem też. To były dwie rzeczy, które przyszły mi do głowy.
<laughs> Ale chciałem przewrotne powiedzieć, więc no super.
<laughs>
Jesteś dużo inteligentniejszy ode mnie i bystrzejszy.
Akurat, po prostu rozmawialiśmy o tym. <laughs>
Naprawdę. <laughs> To jest do kamery, to jestem ja.
Tak, jeszcze pokaż do kamery.
Pismem technicznym byłoby inaczej.
Jakby było? Możesz.
No pismo techniczne to no tak jak pismo techniczne.
A, no tak. Nie no, ale to też to pismo to wymaga innego po prostu podejścia. O, ale fajne wyszło.
A to jest pismo techniczne, nie?
Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.